Disclaimer. Film ten nie jest instruktażem rzeczywistej pierwszej pomocy przedmedycznej. Zawarte w nim procedury i czynności nie powinny być stosowane w realnych sytuacjach. Znalazłeś się w sytuacji, w której widzisz rannego. Pierwsze, co powinieneś sprawdzić, to, czy jest bezpiecznie. Jeżeli tak nie jest, zrób tak, aby działanie na rannym było bezpieczne dla ciebie, poszkodowanego oraz twojej drużyny. Aczkolwiek nie będziemy tutaj się zanurzać w zagadnienia taktyczne. Jeżeli jest bezpiecznie, podchodzimy do poszkodowanego i otwieramy menu medyczne lub korzystamy z menu interakcji A C E na poszkodowanym. Należy pamiętać o tym, że z podniesioną bronią nie będziemy w stanie wykonywać niezbędnych czynności. Należy ją opuścić lub założyć na plecy. Kolejnym krokiem jest sprawdzenie, czy poszkodowany ma krwotoki zewnętrzne. Można to stwierdzić po kolorze danej części ciała w interfejsie menu medycznego i w opisie po informacji krwawienie zewnętrzne. Jeżeli krwawi, należy natomiast założyć stazy taktyczne na wszystkie uszkodzone kończyny. Robimy tak, wybierając daną kończynę i z zakładki bandaże i złamania wybieramy załóż stazę. Torsu i głowy nie będziemy w stanie zastazować. Należy je zatem jak najszybciej zabandażować. Dobrze byłoby też w tym momencie zastosować odpowiedni bandaż do konkretnej rany. Ale jeżeli miałby się zastanowić, który jest do czego, najlepiej użyj pierwszego, który masz pod ręką. W nagranym przykładzie specjalnie został użyty nie najlepszy bandaż do tego typu rany, to jest uciskowy bandaż na zgniecenie, co poskutkowało tylko częściowym zabandażowaniem tej części ciała. Tak, czasem trzeba użyć kilku bandaży na jedną ranę, nawet jeżeli jest to adekwatny, adekwatny bandaż do rany, zanim zabandażujemy pacjenta do skutku. Informacje o bandażach można znaleźć, przeglądając je w swoim ekwipunku, najeżdżając na nie myszką. Po zatamowaniu krwawienia lub gdy po prostu poszkodowany nie krwawił, przechodzimy do sprawdzenia, czy ma on możliwość oddychania. W tym celu należy wybrać głowę, a następnie z zakładki drogi oddechowe wybrać akcję odchyl głowę i dopiero wtedy sprawdź drogi oddechowe. Otrzymujemy informację, czy wystąpił zator i czy drogi oddechowe są zablokowane na przykład wymiocinami. Jeżeli drogi oddechowe są zablokowane, należy kręcić głową poszkodowanego aż do ich udrożnienia, o czym dostaniemy stosowną informację. Możemy też dla pewności ponownie sprawdzić drogi oddechowe. Dostajemy w tym momencie informację o niezablokowanych drogach oddechowych. Jeżeli drogi oddechowe nie są zablokowane, ale nastąpił zator, należy użyć rurki ustno-gardłowej.
W tym momencie należy sprawdzić tętno na niezastazowanej kończynie. Jeżeli nie ma pulsu, należy przystąpić do R K O, czyli do uciskania klatki piersiowej. Podczas ich wykonywania należy pamiętać, aby nie sprawdzać tętna i ciśnienia, ciśnienia krwi, ponieważ wykryjemy <laughs> wartości wymuszone przez nasze własne uciśnięcia. Należy też poinformować osoby wokół nas, które w tym momencie będą chciały sprawdzić ten puls, aby tego nie wykonywały. Jeżeli puls jest wyczuwalny, musisz sobie zadać pytanie, czy masz czas, aby poświęcić na poszkodowanego nieco więcej czasu. Jeśli tak, a ma on niskie tempo, poniżej osiemdziesięciu, możesz przystąpić ponownie do R K O, aby zwiększyć jego szanse na odratowanie. Jeżeli nie masz czasu na bieżąco monitorować stanu poszkodowanego, można od niego odejść, aczkolwiek wymagany jest monitoring jego stanu, na przykład sprawdzając jego stan co minutę. Zaleca się natychmiast wrócić do poszkodowanego, jeśli usłyszymy, że wydał z siebie dźwięk cofnięcia treści żołądka. W tym momencie należy powtórzyć cały proces udrażniania dróg oddechowych. Medyk w dowolnym momencie wyżej wymienionego schematu może przejąć kontrolę nad poszkodowanym, ale dopóki nie zrobi tej, kontynuuj działanie na poszkodowanym, jednocześnie informując medyka o jego stanie, co zostało zrobione i co obecnie robisz. Po więcej informacji zapraszamy na szkolenie medyczne w Arma Coop kropka co.